On the ground, move it all around, all around, all around. Dance on the ground, on the ground, on the ground, move it all.
Witam, z tej strony Mikkel Szyman X D, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Minecraftowe przygody. Yy, z-, za wiele nie robiłem. Pokażę wam rano, co zrobiłem. A więc teraz będzie krótkie cięcie. No już jestem z powrotem, nastał dzień. Już wam pokazuję, co zrobiłem. Oj, oj, oj. Ogórek, spieprzaj. Nie mam broni. Przeniosłem się z mojej dziury w ścianie do lepianki, można tak powiedzieć. No dobra, tam można. I oczywiście już na mnie na zewnątrz ferajna czeka. Chodź tu, kripuś, kripuś. What's up? Głupi kamper. Spieprzaj. Au. Oj tam, oj tam. Pająka zos-, zostawię w spokoju. No chodź tu. O lol. Pork chop miał być, głupia świnio jedna. A, i zapomniałem dodać, że filmy będę wrzucał co jakieś dwa trzy dni. Wyjątkiem będą wyjazdy i inne tego typu rzeczy. Teraz przykładowo nie będę nagrywał w drugim tygodniu ferii, ponieważ wyjeżdżam na obóz. What's up? Chodź tu, głupia krowa. Dobra, pieprzę na razie. Hmm. Co tam jeszcze ważnego chciałem wam dodać? Chyba to już wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Eee. A, mam jeszcze coś, papu. Jak dobrze. Najpierw sobie może pork chopy zrobimy. Chopy.
Come on. Kilofa se zrobimy. I idziemy do kopalni. Uuu. Sweet. Oh no, nie mam torczy. Więc może tam na razie nie pójdziemy. Wybierzemy się tam może w następnym odcinku. Aktualnie może sobie pójdziemy po mięsko. Jeszcze sobie to upieczemy. Hmm, co ja mogę zrobić z trzech tych skór? Nic. Kobla se wywalimy, to se weźmiemy. Hmm. Przepraszam na chwilę. Kolega dzwonił. Musiałem mu odmówić chwilowo. Fuck yeah. Jeszcze jeden steak został. I nie mam pomysłu, może mi piszcie w komentarzach, co by tutaj mógł... W, w jakiej chatce się osiedli, bo mam dylemat między drewnianą a kamienną.
No nic. Co by tu jeszcze dzisiaj można było zrobić? Na dzisiaj nie miałem żadnego planu, muszę wam powiedzieć. Ale cóż. Ty, właśnie, owca. Chodź, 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 owieczka. Jest! O to mi chodziło. Jej, jej, jej. Jaki zacierz. Dobra, ogar. Będę miał łóżeczko, będę miał łóżeczko. Ho. Albo nie. W tym odcinku pójdziemy do cave'a. Nie ma tu nic. Prócz żelaza i węgla. Żadnego ogórka. Nic. Dobra. Ej, czemu tylko tak mało? Cóż, ale nie pogardzę. Dobra. Jaki niezdecydowanie. Jaki mamy limit czasu? piętnaście, prawda? Oj, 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 za chwilę będzie trzeba kończyć. No cóż. Jest coś? Łe, nie ma. Ale torcze zostawię. A w drugą stronę coś mamy. O, tam jest lawa. Albo wyjście na powierzchnię.
No, jest powietrze. Oj, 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 co to było? What the fuck? Mhm. Trochę żelazkę, no i chyba jak dojdę do domu, to byłby już koniec na dzisiaj. A, i, ale to później. Zaraz, później wam powiem. Na powierzchni. Węgielek i idziemy.
Ojej, nie to. Ojej, oj. Gdzie to było? Tam. Hyc. Gdzieś to było wyjście. O, tu. Teraz sobie pokicamy na górę i zakończymy odcinek. A więc co jeszcze chciałem przekazać? Że czasami będą wrzucane poradniki przez K P dwa trzy jeden. Yy, ale to nie będzie zbyt często się zdarzało. I yy, że komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie mój kanał. A więc cześć.